Moi drodzy, wszyscy pytają mnie, czy będzie jakaś reforma rolnictwa. Opowiem wam sytuację. Byliśmy z małżonką w Zakopanem. Idziemy sobie, spacerujemy i nagle patrzę, rolnik. Podchodzę do niego, pytam, jak wam się żyje, baco? On mówi, a dobrze, a ja mówię, ale tu nic nie uprawiacie. I wiecie, co on mi powiedział? A co ja mam uprawiać? To się nie opłaca. Całe pole żem zasiał na łąkę i zrobiłem parking dla turystów. Mówię sobie, no gość ma łeb. Powiedział, kasuję 50 złotych za całą dobę. Tak żem sobie pomyślał, jakby każdy rolnik tak przedsiębiorczo myślał. Może zamiast uprawy zboża to parkingi porobić. No i taki rolnik jak na hektarze postawi na przykład z 1000 samochodów po 50 złotych dziennie. To ile to będzie? 50 tysięcy złotych dziennie. Miesiąc? 1,5 miliona. Są pieniądze? I co, rolnictwo się dalej tak nie opłaca? Trzeba kombinować. Więc tak se myślę, parkingi! Przyszłość polskiego rolnictwa.
Jerzy,
Jerzy, Jerzy, naród wierzy. Dziękuję wam.